Beginning at 20:35. 60 minut. Wywiad z księciem Harrym, o co chodzi? Obejmują one trudne stosunki z jego bratem, Prince Williamem, i rywalizację między nimi. Wartość z ojcem, obecnie królem Karola III. Kilka lat później nadal nie mógł zaakceptować straty. Czuł się wykluczony z rodziny i szukał pocieszenia między innymi narkotykami, które zwrócił się go do Coopera. Był także kwestia związku Harry'ego z Meghan Markle. Książę Harry i Anderson Cooper CBS, Spare. Premiera autobiografii Harry'ego Księżniczka Meghan ujawniła wyniki swoich badań genealogicznych. Naprawdę, nie żartujesz? KGO, AZTVN24.pl. CBS News.